Terros jest dość prostym single target oponentem i musicie go odjebać, zanim skończy się miejsce, no ale od początku. Większość walki kręci się dookoła Rock Blasta. Ktoś dostaje wielkie brązowe kółko, a jeszcze inni dostają strzałki żółte nad głową. Zamysł jest taki, że wszyscy wchodzą w brązowe kółko, żeby rozłożyć damage z jego wybuchu, a ludzie ze strzałkami ustawiają się również w kółku, ale po prawej i lewej stronie w linii. Następnie kółko wybucha raz, wychodzicie z niego, a z graczy ze strzałkami zrespią się kutasy na podłodze. A po chwili kółko jebnie drugi raz, ale już was tam nie będzie. Teraz pytanie, dlaczego ustawiacie się w jednej linii i czemu w dwóch grupach? Otóż każdy taki kutas bije stale damage w raid i trzeba je niszczyć. A robi to tank, który dostanie slamem, gdyż boss pierdolnie wtedy w niego laserem, który rozpierdoli kutasy. Właśnie dlatego ustawiacie je w linii, żeby laser, który jest, uwaga, uwaga, linią, mógł rozjebać ich jak najwięcej. No ale nie za dużo. Dlaczego? Bo każdy rozjebany kutas wybucha i zadaje trochę damage'a, zostawiając dotę. Właśnie dlatego rozstawiacie je w dwóch grupach, żeby były dwie wielkie linie, dzięki czemu tankowie zamiast rozjebać raz wszystkie i wykurwić tym raid w kosmos, rozjebią je dwa razy, ale w mniejszych ilościach. Obstawiam, że później z gearem będzie można mieć w to wyjebane. Shattering Impact to również kółko brązowe, z którego wychodzicie od razu, a gdy jebnie, to zaczną spadać z nieba kamulce do unikania. Kamulce spadają na graczy, więc możecie grupowo bejtować, gdzie chcecie, by spadły. Wspomniałem na starcie, że walka się skończy, jak skończy wam się miejsce. No właśnie, Terros skurwysyn, gdy ma 100 energii, to pierdolnie was wielkim stożkiem, upierdalając wam plus minus 1/4 mapy z miejsca. No i to w sumie wszystko. Stójcie w stacku, soakujcie kółko na graczy, unikajcie kamieni spadających na ziemię i odpierdolcie bossa, zanim on odjebie was. Podobało się? Zostaw łapę, komentarz, suba, siemano.